Z nami Kolar po przegranej w pierwszej walce otwierającej dzisiejszą galę High League. My rozmawialiśmy wczoraj po poważeniu. Nie tak to miało wyglądać, no w skrócie, co tu dużo mówić. Jak to wyglądało z twojej perspektywy? Rozczarowanie na pewno teraz musi dominować.
Tak, no kurwa, teraz będzie mi to siedziało w bani. No, kurwa, no wiesz, mi się wydaje, że po prostu ta waga prze, przeważyła, nie? On ważył, no więcej niż dziesięć kilo, więcej ode mnie, nie? Gdzieś dostałem tego cepa, tutaj usiadłem i mnie dobił, nie?
Ale tam wydaje się, że ten początek był taki, wiesz, z waszej strony bardzo otwarty. Robiliśmy tutaj wow, ale, ale, ale to, to jest jakby normalne, ale tak się zastanawiam.
Znaczy badaliśmy się, nie?
Takie pytanie gdzieś padało w klatce, nie słyszałem odpowiedzi. Jak ty do tego podchodzisz? Na pewno jest rozczarowanie, na pewno miało być zupełnie inaczej niż w tej pierwszej walce, ale czy w tobie jest jeszcze ta chęć, pasja, motywacja, aby jeszcze wrócić do tej klatki?
A się kurwa mam takie wahania, nie? Nie wiem. Nie, no, no po prostu, no kurwa, no nie wiem, co mam powiedzieć teraz, nie? Nie wiem, może zawiniło ta, ta waga, że on więcej ważył, no nie wiem, no kurwa.
Wiesz co, ja wiem, że na gorąco ciężko mówić, to jest normalne, a my niestety mamy taki obowiązek, żeby pytać. W tej pierwszej walce sam mówiłeś, zawiodła psychika.
Aha.
Dzisiaj uważasz, że jeżeli chodzi o te podejście mentalne, wszystko było w porządku?
Czyli no mi też to ciężko określić, bo ja tych walk nie miałem dużo, nie? Znaczy wiadomo, czułem stres jakiś, kurwa, no ale nie robiłem tego, co miałem robić, nie? Nie wiem, no kurwa, ciężko powiedzieć, wiesz? I gdzieś, no nie wiem, no dostałem po prostu cios, kurwa, jego ręka trochę więcej ważyła niż moja, no i już teraz wiem, jak to dostać cepa, nie?
Jak się czujesz w ogóle?
No teraz słabo, psychicznie w dół.
A fizycznie?
No nos boli, nie? Nie wiem, czy złamany będzie, ale no nos tylko boli, bo centralnie tu dostałem na nos. Nie wiem, dostałem cios i od razu chyba poleciałem, nie? Na ziemię. Nie wiem, czy oglądałeś walkę, czy, czy nie.
Oglądaliśmy fragmenty. To właściwie to, to co najgorsze dla ciebie, czyli końcówkę tej walki, więc...
Jak to wyglądało?
To wyglądało tak moim zdaniem, że trudno... To znaczy też troszeczkę wydaje mi się, że gdzieś tak y, chciałeś siłowo to zrobić. Polowałeś na ten jeden cios y, i też trafiałeś w powietrze.
Tak, no. Aha.
I to na pewno jest coś, y, co ci mogło wypompować. I tak właśnie patrzyłem na te ciosy, kiedy ty ten jeden cios chciałeś zadać i nie trafiałeś w jego twarz, czy to gdzieś cię nie, nie wypompuje.
Znaczy może nie, nie czułem się właśnie zmęczony, tylko podobno gdzieś też miałem nisko ręce, nie? Zamiast tu gdzieś je mieć, kurwa, no to gdzieś tutaj je miałem, nie? No i po prostu mnie tak trafił chyba sierpem, nie? Nie wiem.
A potem to już była formalność, żeby to...
Tak, no.
Yy...
Dobił mnie, pyk. Koniec.
Zaskoczył cię w ogóle?
No, no w sumie zaskoczył mnie, no. Bo wiesz, bo kurwa waliłem te ciosy i ja...
Chodź tutaj, zapraszam, bo
Waliłem te ciosy i ja myślałem, że on w miejscu będzie stał, a on gdzieś tam odskakiwał, nie? Ja miałem większy dystans, raczej większy zasięg rąk, jednak te ciosy nie dochodziły. Nie wiem jak to, nie wiem, po prostu nie wiem, czy za daleko od niego byłem, czy, czy on odskakiwał, nie?
No nie jesteśmy w stanie teraz odpowiedzieć, co dalej, bo ty sam jeszcze nie wiesz, co dalej, także no co, ja ci życzę wszystkiego dobrego i żeby to się skończyło dla ciebie no w miarę w okej, żeby to nie było żadnych złamań i tak dalej i, i wszystkiego dobrego.
<laughs> No tak, no nie wiem, nie wiem. Aha.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, dzięki wielkie.
Dzięki.